Witam wszystkich. Widzicie? Jedna z mrówek wzięła tą sól. Dobra. Dzisiaj filmik nie o pszczołach. Nagrywam gniazdo mrówki Rudnica. Dosłownie to jest od pasieki z dziesięć metrów, dwanaście. Tu na spilowanym drzewu pod pniem. To jest jeden z najgroźniejszych szkodników i wrogów pszczół. Powiem szczerze, w zeszłym roku miałem inwazję tej mrówki. Miałem tu trzy gniazda, trzy mrowiska. Wywiozłem je jakieś trzysta metrów stąd. No to zadziałało. Ale mam jeszcze takie doświadczenie, że robiłem w ten sposób, że brałem zwykłą sól i sypałem bezpośrednio na gniazdo. I mrówka traktuje to jako pokarm i targnie do gniazda. O, tu widać jeden już, dwa, trzy. Ja tu jestem już przy tym piętnaście minut. Obserwuję to. Poszedł taki alarm, że jest pokarm. Targną to, tą sól do gniazda i przez, przy użytku swojej śliny zaczynałem to zużywać. A sól, jak wiadomo, jest kryształem. Kiedy sól trafia do układu pokarmowego mrówki, w środku zaczyna się swoje, swoje działanie. Ale jeszcze jedno powiem, że mrówka rudnica jest pod ochroną, także nie wypalam to gniazdo, nie niszczę, tylko po prostu w ten sposób ochraniam swoich pszczół przed inwazją. Bo pszczoła, jak ja widziałem w zeszłym roku, nie potrafi sobie z, z tą mrówką. Ona jest mrówka ta dość duża i rudnica ma takie z przodu, ma takie, powiedzmy, Urząd, przyrząd taki swój, którym przykuwa pszczołę, nawet żywą, która przyszła na przykład z pola, z pokarmem ciężka, nie może wejść do ula, leży w trawie. Przykuwa ją i targnie do, do gniazda jako pokarm. Także w przyszłym tygodniu nagram jeszcze raz filmik o tej mrówce i zobaczymy, co się stało, czy zadziałała ta sól, czy nie. Taki mój test. O, tu widać, jaki jeden już zaczyna zużywać tą sól. Dobra. Na razie to wszystko. Pozdrawiam. Do następnego.